Cześć, Julia Czkowska z tej strony. Moi drodzy, powtórzyliśmy gramatykę, tak? Kilka zajęć było gramatycznych. Dzisiaj stwierdziłam, że napiszemy dyktanda, więc proszę przygotować zeszyty i długopisy. Będziemy pisać. Zaczniemy. Będzie 20 słów. Więc tak, pierwsze słowo ulica. Ulica. Proszę napisać ulica. Jest? Drugie słowo ósemka. Ósemka. Jak piszemy? U otwarte czy U zamknięte? Jak myślicie? Przypominacie sobie? Ósemka. Jest? Dalej. Uczeń. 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 Jest? Proszę pamiętać, proszę przypomnieć sobie, jak piszemy dwuznaki, jakie są literki w polskim alfabecie. Tak, musi być całkowita uwaga. Następne słowo kwiatuszek. Kwiatuszek. Jest? Kwiatuszek. Dobrze. Ucho. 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 Jest? Hamak. Hamak. Dalej marchew. Marchew. Jest? Nie znacie tego słowa? Uwaga. Spadochron. Spadochron. Paraszut. Tłumaczenie. Spadochron. Razem. Spadochron. Jest? Słońce. Słońce.
Słowo wcześniej spadochron, teraz słońce. Jest? Groch, groch. Groch. Druh, druh. Jest? Dalej filharmonia. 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 Jest? Dalej schody. Schody. Filharmonia, schody. Krótkie słowo ów. Ów. Dalej siódmy. Siódmy. Siódmy, tak, siódmy. Ów, siódmy. Sahara. Jak piszemy Sahara? Znacie? Najpierw piszemy z wielkiej litery, tak? Sahara. Jest? Wahać się. Wahać się, вагатися, tak? Wahać się. Wahać się. Jest? Dalej. Bohater. Bohater. Герой, tak? Bohater.
Jest? Czysty. Czysty. Jak piszemy? Czysty. Jest? Ostatnie słowo na dwór. Na dwór. Czekam od Państwa odpowiedzi na mój adres mailowy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pa!